Nowenna przed uroczystością świętej siostry Faustyny. Dzień dziewiąty. Ostatnie dni swojego życia święta siostra Faustyna przeżywała w infirmerii przeznaczonej dla chorych sióstr. Była już wtedy bardzo słaba. Dziś jest tu oratorium, gdzie znajdują się jej relikwie. Co roku, piątego października, w rocznicę śmierci siostry Faustyny, można wejść za klauzurę, by pomodlić się w miejscu, w którym odeszła na spotkanie twarzą w twarz z miłosiernym Bogiem.
To było tak może w pół do szóstej wieczorem. Za jakiś czas zadzwonili na Anioł Pański, a siostra Faustyna wpatrzyła się w krzyż, który wisiał nad drzwiami w infirmerii. I ja patrzę, a ona umiera. Zrobiła się taka bledziusieńka, ani oddechu, ani na oczy już nie patrzy nic. Żadnego śladu życia. Zostawiłam to opatrzności Bożej, a sama zapaliłam gromnicę, uklękłam i zaczęłam się modlić. Dopiero po dłuższym czasie jakby się troszeczkę poruszyła. Jak ona się troszeczkę ruszyła, to ja zgasiłam tę gromnicę. Chciałam ją poprawić na łóżku, a te rączyny takie suche, że nie było wcale za co wziąć, bałam się, żeby się nie złamały, gdy ją poprawiałam. Odwiedziłam ją w separatce na parę dni przed śmiercią. Ciężko dyszała. Siostruś, siostra się śmierci nie boi? Czego? Odpowiedziała i poruszyła się mocno na łóżku i ożywiła. Wszystkie moje grzechy i niedoskonałości spłoną jak słomka w ogniu miłosierdzia Bożego.
Święta Faustyno, uczestniczko męki i zmartwychwstania Pana, módl się za nami.
Modlitwa o uproszenie łask za przyczyną świętej siostry Faustyny. O Jezu, który świętą Faustynę uczynił wielką czcicielką nieograniczonego miłosierdzia Twego, racz za jej wstawiennictwem, jeśli to jest zgodne z najświętszą wolą Twoją, udzielić mi łaski, o którą Cię proszę. Ja grzeszny nie jestem godzien Twego miłosierdzia, ale wejrzyj na ducha ofiary i poświęcenia siostry Faustyny i nagródź jej cnotę, wysłuchując próśb, które za jej przyczyną z ufnością do Ciebie zanoszę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Święta siostro Faustyno,
Módl się za nami.